Kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny został zbudowany około tysiąc dwieście dwudziestego roku przez biskupa Wawrzyńca. Historia mówi, że fundatorem tego ko- kościoła była święta Jadwiga Śląska, księżna, oraz jej syn, książę Henryk Pobożny i jego żona Anna. Ten kościół został zbudowany razem z leprozorium, czyli szpitalem dla trędowatych, i prawie przez dwa wieki ten kościół służył dla kobiet trędowatych, dla celów religijnych. Te kobiety przychodziły do tego kościoła, modliły się i tutaj była sprawowana nad nimi opieka duszpasterska. Po prawie dwóch wiekach szpital został zamknięty w tysiąc pięćset trzydziestym dziewiątym roku. Przejęli ten kościół czescy benedyktyni z Opatowic, którzy zostali tutaj prawie przez dwa wieki. W tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku umarł ostatni mnich i kościół został przejęty przez biskupa wrocławskiego, który przekazał ten kościół Zgromadzeniu Świętego Jana z Wrocławia. W siedemnastym wieku dokonano głębokiego remontu tego kościoła. Niestety został zniszczony romański portal i tak samo elementy średniowieczne w tym kościele. W dziewiętnastym wieku przez prawie siedemdziesiąt lat ten kościół był używany przez stacjonujące wojsko w Środzie Śląskiej na arsenał. Bardzo został zniszczony kościół w czasie drugiej wojny światowej i dopiero w latach siedemdziesiątych dzięki ogromnemu zaangażowaniu księdza Edwarda Mazura, salezjanina i wielu osób, kościół został odbudowany i widzimy go dzisiaj w takim stanie, w jakim został odbudowany w latach siedemdziesiątych.
Wewnątrz kościoła znajdują się piaskowe rzeźby, które są bardzo cennymi zabytkami w tym kościele. W środku jest figura Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus. Ta figura nazywa się Matką Bożą Średzką. Ona jest z piętnastego wieku. Natomiast obok są figury świętego Andrzeja Apostoła i świętej Jadwigi Śląskiej z końca piętnastego wieku. Przed wejściem do kościoła znajduje się pamiątkowa tablica dedykowana księdzu Edwardowi Mazurowi, dzięki któremu ten kościół w latach siedemdziesiątych został odbudowany. Został ukończony pierwszy etap prac remontowych, który obejmował wymianę dachówki nad prezbiterium, absydą i nad zakrystią. Ukończony został drugi etap prac remontowych. Została wzmocniona więźba dachowa nad nawą główną. Pokrycie gontem zostało wymienione na dachówkę ceramiczną nad całą nawą główną i została przywrócona temu kościołowi sygnaturka, czyli wieżyczka, która pierwotnie została zbudowana w tysiąc siedemsetnym roku. A także w ramach drugiego etapu prac została wyremontowana elewacja od strony południowej, została odmalowana i wyczyszczono cegły.